Ojejka, za chwilę się zaczyna lekcja, moja najgorsza lekcja w życiu. O, Draculaura, cześć. Cześć. Co robisz? No wiesz, jak to zwyczajnie. Czekam na lekcję, która jest najnudniejsza w całym moim życiu. Nie lubisz lekcji? O, to powiedz, co powiesz na to. Mam razem z tobą lekcję. A, no tak. Dzisiaj mamy takie same lekcje, no tak. Dobra, ja muszę uciekać, bo muszę tylko tu się z tobą przywitać. Czekaj, tylko coś wezmę z szafki. O, Draculaura. Dobra, biorę. Pa! Pa! Ojejka, jejka. Też uciekam. Czy wszyscy już są? Przepraszam za spóźnienie. Draculaura, kolejny raz ci się to zdarzyło. Za chwilę wstawię ci jedynkę. Też przepraszam za spóźnienie. Jeszcze raz takie coś się stanie. To wam mówię. Dlaczego Cleo, Laguna i Claudine są zawsze punktualne, a wy nie? Dobra, zaczynam lekcję. Zobaczcie to, co napisałam na tablicy. Przepiszcie to do zeszytu i to jest nasze zadanie. To jest zadanie. Przepiszcie i zróbcie to samodzielnie. Za to postawię piątkę. Nie, no piątkę. Dobra. Ale my nie mamy zeszytów, proszę pana. Właśnie, właśnie, właśnie. Pan nam zabrał zeszyt. Ono tak zapomniałam sprawdzić. To ktoś przyjdzie tutaj? Kto jest chętny, to się zgłasza. No do takiego prostego zadania. No takie proste. Jej. No zobaczcie, jakie to jest proste. Wszystkie informacje tu napisałem, które się uczyliśmy w tym tygodniu. Proszę pana, my się takich rzeczy nie uczyliśmy. No wiesz co, Laguno? Chcesz... Taka mnie zasmuciłaś. No bo to prawda. Też, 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 też. No dobra. To Um, zróbcie sobie śniadanie. Ojej! No. Potem będzie gruzologia. Tak? Tak. Ojej. Mm. Zjedzcie śniadanie. Aha, tu laguna. Każdy dostanie po małym sprawdzianiku. Teraz najpierw laguna. Masz laguna. Teraz piszesz sprawdzian z tego tygodnia. Widzisz, że to jest z tego tygodnia? Na początek napisz. O. I napisz mi to. Och, i się tylko zatrzasnęły drzwi. Właśnie. Ja takich rzeczy tam nie lubię. Ja jestem Kleo. Kleo nigdy nie chce się obdarzyć. Więc ja um, no, idę stąd. Idę do domu. Hmm. No, skończyłam taki łatwy sprawdzianik. Dobra. Już idę do domu. Pa! I zostaliśmy sami. Ale ja jednak idę z nimi. Pa! I co teraz? Nie wiem. Zostajemy w klasie? Dobra. Ojejku, ojejku. I co ten pan Hak nas chce nauczyć? Też popieram twój pomysł. Nie wiem, czego on chce nas nauczyć, ani takich tam rzeczy, nie wiem. On po prostu chce chyba nam udowodnić, jak jest super i tak wiesz. Nie? Jak jest super i jakie on ma to źródło swojej mocy. No. Masz rację. Dobra. Ja już muszę lecieć do domu. Pa! Pa. Też lecę do domu.
Na korytarzu. Ojej, gdzie oni są? Muszę biegnąć tymi korytarzami. O! Co wy tutaj robicie? No, mam takie małe spotkanko. No. A dlaczego ja nic o tym nie wiem? No, mm, bo chcieliśmy się tak umówić na y, Strach Skład. Ale dlaczego Deuce z wami jest? Deuce nie należy do Strach Składu. Prawda, ale chciałam go troszkę poduczyć. No, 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 poduczyć. Tak, klom razem, hm? No. I y, przecież Laguna nie należy do Strach Składu. Zapisała się, nie pamiętasz? Miesiąc temu. Byłaś chora. Oj. No. No. Mhm. Mówiliście, że idziecie do domu. A jeszcze tak mi trochę Claudine zatrzymała. Ale Claudine po co cię zatrzymała? No bo musiałam pójść po coś do Howleen. Wiecie, kto ona. Drze zęby i drze. A dlaczego Laguna z wami jest i Deuce?
To jest który? Powrót? Dalej, bo też nie byłeś. Też umywalki mam takie, nie? Tak wiesz, jest
Aha.